Siema. Polskie lobby, bo mnie nie było dużo dni na polskim lobby. To było dramatyczne.
W końcu dołączyłem się na polskie serwery, bo zwykle to były te angielskie. Fajnie.
Czekaj, Deodoki? Ej ty, Deodoki, prawdziwy? Prawdziwy jesteś?
Ho, ho, ho.
Czy ty jesteś YouTuber? Ale Deodoki, proszę odpowiedz, bo jestem gigafanem, jak to jesteś ty.
Ho, ho, ho. Yes.
Nie gadaj. Ja jesteś najlepszym youtuberem, chłopie.
Czuję się niekomfortowo.
Czy się odwala?
Dzień dobry.
Ej, czy jestem na filmie?
Nie wiem, zależy jak będzie.
Deodoki najlepszy youtuber.
Nie jestem najlepszy, ale dziękuję za twój szacunek w moją stronę, nie wiem.
Nie, nie jesteś, nie. Deodoki!
Deodoki, chcesz Adama Małysza zrobić?
Dobra, czekaj. Co to jest?
Mam duży problem.
Super.
Nie wiem,
Ta lina jest sztywna? Cóż za konstrukcja. Kurde, lecę! Pójdź to, pójdź to, zostaw to, Jezu! Zostaw łapkę w górę, jak się podoba film.
musi mi
Albo po prostu zostaw łapkę, bo potrzebuję rozgłosu. O, chyba wyląduję.
on
Naprawdę musisz to nagrywać?
Wylądowałem. Dobra. Czy można lecieć z tej lotni?
O, dziękuję, dziękuję.
O kurde! Kurde! Lecę!
kana.
Lecę! Jezu! A, jak dobrze, że wylądowałem na materac. Hot Wheelsy puszczam.
Ej, Deodoki, jedziemy. No.
Cóż za moc!
Deodoki. Ma stika! On ma...
Zbanuję cię! Mam sticka.
Ej, ej, on moje, ja to...
Jezu! Nic się nie dzieje.
Belka wyleciała przez dziurę.
Co?
Co?
Co? Polska 1. Problem. Tak, to ja. Wow, to Fikusio!
Nie.
Kurczę.
Myślałem, że to ty! Ej, stańcie koło siebie!
Dobra!
Fikusio z przyszłości. Zielony, a tu jesteś!
Ja nie umiem wyjść z tego cave'a.
Cholera, Jezus Chrystus.
Jezus Chrystus, gdzie?
Jednak nie.
Nie! No, co to miało być? Obrażam się na tą grę. Nie, pozew leci. O, pośliznąłem się! Strzelają do mnie! Jestem pod ostrzałem niemieckich władz.
To znaczy, że cię trafili.
A ty jesteś taki właśnie taki. Strzelać do Fikusia! Proszę!
Kurde, kurde.
Strzelać do Fikusia!
Leży, leży, leży! Kurde!
Wywalaj! W imię Polski! Jezu, jaka strzelanina!
Jakie zabijesz moją rodzinę!
No.
Aaaa!
Cóż za wojna!
Ty umarłem.
Boję się.
Ała, kurde.
Zbliża się do mnie jakiś wąsacz! Strzelać do żółtych!
Jest!
Jezu! Widzowie, przy okazji zapraszam na Twitcha i na Discorda. Na Discorda najbardziej. Link w opisie. A, dostałem! <laughs>
O! Strzelaj w nich! Za tobą!
Wy zdrajcy!
Nie
Do niego strzelajcie! Do niego! Strzelajcie do niego! Do tego strzelaj, do tego! Walczę o wolność w tym kraju. Ty giń! To jest wojna! Jest! Ostatnie życie mam.
Leży jeden.
Jest!
Znajdź go!
Dostał, dostał, ale dobrze go strzeliłem w locie.
Dobrze, dobrze!
Ominął strzały, bardzo żwawy jest.
Trafiłem!
<laughs> Walka w powietrzu. No nie mogę trafić. O, trafiłem! Runda druga. Trafiłem! Runda trzecia. Trafiłem! Ja mam dość tej gry. Co to jest? Czym ja z trzeciego uniwersum.
Czy Fikusio to twój brat?
Siostra. Mam dość. Dzięki za oglądanie tego filmu. Mega. Szybko przypomnę. Discord w opisie, Twitch w opisie, wsparcie w opisie. Proszę, jestem biedny. Wyślij 2 grosze. I siema.